Za kilka chwil zacznie się szampańska zabawa. W studiu witamy stylistkę Basię Józefiak, która podpowie, jak modnie wyglądać podczas sylwestrowej nocy. Dobry wieczór, witam panią bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Sylwester i karnawał to blask cekinów czy minimalizm ubioru? Czy jedno i drugie?
Myślę, że w codziennych kreacjach dominuje teraz minimalizm, ale jednak tego wieczoru Sylwester i karnawał to zdecydowanie błysk.
Mhm. Czyli co będzie modne? Może zacznijmy od kobiet. Są jakieś takie stroje, które powinny panie założyć, by właśnie wyglądać modnie?
Myślę, że można skorzystać z najnowszego trendu tego sezonu. Inspiracja barokiem. Jest to trend bardzo silny w tym sezonie.
Nie mówimy o przebieranym Sylwestrze.
Zdecydowanie nie. Choć może to tak brzmieć faktycznie, nie jest to wersja przebierana. No, ta wersja najbardziej ekstremalna, czyli ubrać się w złoto, w cekiny, w kamienie, hafty. Od stóp do głów byłoby tą taką wersją najbardziej ekstremalną i mogłoby zakrawać o przebieranie się. Natomiast jeśli zestawimy dodatki błyszczące, kopertówkę, która będzie pokryta kamieniami, będzie to inspiracja właśnie barokiem, a nie będzie przesadzone i myślę, że sprawdzi się na wiele okazji.
My mówimy o kobietach i mówimy także o mężczyznach. Rozumiem, że ten styl to tak dwutorowo.
Tak, zdecydowanie tak. Choć myślę, że tak naprawdę przeważał ten trend w kolekcjach damskich, jednak i w kolekcjach męskich znalazłoby się trochę tej tendencji z całą pewnością.
Mhm. Rozumiem, że to jest taki karnawałowy krzyk mody 2013 roku, czy za dużo powiedziane? Mówimy o tych barokowych stylach.
Myślę, że jest to już tendencja obowiązująca teraz jesienią i zimą 2012.
Mhm.
Tyle tylko, że myślę, że jest to po prostu na tyle błyszczący trend, że będzie bardzo odpowiedni na właśnie ten karnawałowy, sylwestrowy czas.
A jeśli komuś jednak nie do końca do gustu przypadnie taki trend, wiadomo, albo idziemy z modą, albo idziemy, staram się iść gdzieś pod prąd, ale załóżmy, mamy jakąś alternatywę, że to nie, ale coś innego również będzie modne?
Tak. Oczywiście, jak bumerang co sezon, co kilka sezonów wraca styl męski. Także paniom mogę zasugerować na przykład na elegantszą imprezę, na przyjęcie, biały garnitur. Generalnie garnitury są w tej chwili na czasie, więc taką najbardziej elegancką wersją będzie właśnie biały.
A panowie co wtedy? W drugą stronę?
Oczywiście tutaj jak najbardziej również może być garnitur, ale tak naprawdę tak, Te garnitury damskie, o których w tej chwili mówię, dziś są mocno, mocno ukobiecone, że tak się wyrażę. Są w miękkich tkaninach, mają pasek. W związku z tym ta wersja nie jest tak bardzo męska, jak mogłaby się wydawać. Także nie będzie tutaj, myślę, konfliktu.
Okej, rzeczy mamy mniej więcej załatwione, teraz dodatki dla kobiet. Dużo tych dodatków, czy rezygnujemy z nich w ogóle?
Myślę, że to mocno zależy od tego, kto się w czym czuje. Jeżeli ktoś lubi błyszczeć, to jak najbardziej spora ilość w tym czasie co roku, ale tak naprawdę ten barok, o którym wspomniałam, tego się absolutnie nie trzeba teraz bać. Może to być i torebka, i biżuteria, i buty, i nie będzie to przesadne. Absolutnie.
Przed Sylwestrem, przed zabawą sylwestrową, no właśnie, dziś może już nie, ale karnawał rozpoczyna się. W związku z tym pytanie, czy do stylisty warto się wybrać, zrobić sobie makijaż, fryzury, czy raczej staram się robić to wszystko w domu?
Myślę, że to przede wszystkim zależy od zasobności portfela, ale tak naprawdę też od tego, czy ktoś potrafi zrobić to sam w domu. Myślę, że absolutnie jest to dobrą wersją, jeśli ktoś potrafi to zrobić w domu. Natomiast jeśli ktoś nie umie albo po prostu chce oszczędzić czas, to jak najbardziej polecam tutaj wizytę u specjalisty. Można pójść do fryzjera, do wizażysty i załatwić to szybko.
Pani jest personal shopperem tak zwanym, mówiąc po polsku, doradza pani osobom, które nie wiedzą, w co się ubrać, nie wiedzą, jak się ubrać i co zrobić, by wyglądać modnie. No właśnie, wiele osób korzysta z pani usług?
Myślę, że coraz więcej. Tak naprawdę coraz bardziej przekonujemy się do tego, że warto dobrze wyglądać i na co dzień, i w sytuacjach służbowych. W związku z tym, choć jeszcze jest to branża taka nie mocno znana, to jednak coraz szerzej i coraz więcej osób korzysta.
Właśnie jak to wygląda? Ktoś do pani dzwoni, pani odbiera telefon, umawia się na zakupy, chodzi z tymi osobami, czy jakoś w inny sposób gdzieś się umawiacie?
Generalnie w zależności od tego, jakie kto ma potrzeby, bo te trzeba poznać na początek. Muszę wiedzieć, czym ta osoba się zajmuje, jaki prowadzi tryb życia. To jest punkt wyjścia. Nie jestem w stanie stworzyć nowego wizerunku w oderwaniu od tych elementów. Także najczęściej jest albo rozmowa dłuższa przez telefon, albo spotkanie. Później możemy zrobić przegląd szafy, w którym będę w stanie wybrać to, co powinno zostać w tej szafie, co nie powinno, zgodnie oczywiście z sylwetką i właśnie nowym stylem, który przyjmiemy. Następnie możemy wybrać się na zakupy i uzupełnić tę szafę o rzeczy, których w niej brakuje.
To droga usługa.
Myślę, że jest to ciągle Jest to usługa, która zdecydowanie oszczędza nasze pieniądze, jeśli przeliczymy to na kilka nieudanych zakupów, które później będą leżały w szafie. W związku z tym myślę, że warto zainwestować.
Jeszcze chciałbym do tego Sylwestra wrócić na koniec naszej rozmowy. Taka ostatnia rada dla wszystkich osób, które za kilka godzin już wyjdą pewnie z domu, będą gdzieś się bawić, ale cały czas biegają po mieszkaniu. Tego nie mam, tego nie mam, co? Zapomnieć, nieważne w co się ubierzemy, no, czy generalnie dopracować te szczegóły, bo od tych szczegółów też zależy taki no, ogólny wizerunek.
Oczywiście, że tak, natomiast myślę, że tego wieczora najważniejsze jest to, jak się będziemy bawić, w jakim towarzystwie się znajdziemy, a te elementy, jeśli udało nam się do pewnego momentu dopracować, na pewno się sprawdzą.
A panowie?
Tutaj myślę, że niewielka ilość panów tak naprawdę zostawia sobie to na ostatnią chwilę, a jeśli zostawia, to ma kilka sprawdzonych wersji. Myślę, że o to nie musimy się bać.
Stylistka Basia Józefiak doradzała na te ostatnie przedsylwestrowe godziny. Dziękuję pani za rozmowę.
Bardzo dziękuję.